Prezentuję teraz gołębia numer 4509. To będzie niebieska samiczka raczej. Chociaż nie wiadomo, czy to nie będzie samczyk, ale pewnie samiczka. Pochodzenie gołębia. Po gołębiach rozpłodowych. Ojciec jest po New Emirze, gdzie New Emir był parowany na samiczkę 1133, córkę Weyrona i samicę od Janusza Szalkowskiego, a matka 3443 jest to imbret na gołębie znowu od Kopmany, Zbyszka Dyka, gdzie jej matki ojcem jest gołąb ten sam, który jest ojcem Olimpika Mandy. Zresztą w ostatnim pokoleniu tak samo się przewija, bo mamy tu Nikolę, pełną siostrę Olimpika Mandy, także sprawdzone, same sprawdzone gołębie, linia gołębi.